Okej, lecimy dalej. Dobra, zobaczmy, co jest na dole. A, na dole jest chyba powrót. E, upewnijmy się. Może i nie powrót. Mam wrażenie, że się wracamy. Ale zobaczmy. Czy naprawdę wracamy? Tak. Wracamy się. Niestety. <laughs> Dobra, jakieś fabularne bzdety. Nie chce mi się tego czytać. Dobra, mam, zresztą mam tam, mam wam tu pokazać akcję, a nie jakieś dyrdymały niemieckie. Ogólnie tam notka nie jest chyba ważna dla fabuły, po prostu jakaś tam notka sobie leżała. O, mamy flagę. Eh, szkoda, że to nie Capture the Flag. No i jesteśmy tutaj. A, to jednak chyba źle poszliśmy. Dobra, wracamy się. Eee, dobra, muszę tutaj oblukać wszystko. Ojej. Żebym wczytał. E, dobra, robię quick load. Coś mi nie gra. Nie no, jesteśmy w dobrym miejscu. A, <laughs> przepraszam, w złe miejsce poszłem. Tutaj jest dalsza część gry.
I'll speak to you inside.
Okej, już wszystko jest na swoim miejscu. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej bić Szwabów i wszystkich ich sojuszników.
It's freezing out. It's going to be even colder than last night. I hope we get some no blazers. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over two weeks. Yeah, <laughs> I know, I know.
Such as it is, this is
Dobra, jak widzicie, to jest nasz sojusznik.
Go down these stairs.
O.
There's packages.
I dzięki niemu mamy nowiuteńko, nowiuteńki karabin. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to się nazywa Bar. Nie wiem, czy to jest profesjonalna nazwa, ale tak było w Medal of Honor na przykład.
Worried that I know how to come here.
Tak to się, ta broń się tak nazywa.
Must
Ale amunicji to mamy zajebiście dużo do tego.
grave
O, mamy karabin snajperski. A, dobra, muszę zmienić jedną rzecz w sterowaniu. No, mi jedna rzecz nie gra. Tutaj. Dobra, to chyba będzie to. Eee, okej. <laughs> Coś mi się pojebało. Ach, ten mój angielski. Dobra, gdzie to jest to, czego szukam? Już nie, nie bardzo widzę to. A, szukam tego przybliżenia. No to jest teraz pod środkowym klawiszem myszy. Chcę inaczej ustawić. E, dobra, olać to. Dobra, dzięki chłopie za pomoc. Jesteś nieoceniony. Dobra, tutaj będzie kolejna okazja do zakradnięcia się i skrytobójstwa. Widzimy pijanego w sztroc e, Niemca. Załatwimy go po cichu tym razem. Eee. <laughs> Dobra. Nie miał szans. Jeszcze chyba był nawet nieuzbrojony. Gdzie masz broń, żołnierzu? Bez broni to tu nie powinieneś się poruszać. Takie małe ostrzeżenie dla innych Niemców.
Dobra, jednego zaskoczyliśmy, drugi nie został zaskoczony. Dobra, morda. Nie chce mi się słuchać jakichś niemieckich hymnów, znaczy piosenek głupich. O, witam pani. <laughs> Oto dowód na to, że Niemki są mm, średnio ładne. Czy były w drugiej wojnie, podczas drugiej wojny światowej takie jakieś mniej ładne. <laughs> Gincie wszyscy. To Niemkę oszczędzę, bo nawet nie mogę jej zabić, ale tak bym ją oszczędził. Już na jej brzydotę to już nic nie poradzę. Nawet najlepszy chirurg plastyczny by nie poradził. <laughs> Dobra, co my tu mamy na tym poziomie? E, granaty. Pięknie. No właśnie, nawet nie wiem, którym się rzuca te granaty, szczerze. E, pistol grenades, szóstka. E, dobra. O, granaty. Właśnie, mamy chyba z piętnaście granatów, a jeszcze ich nie użyliśmy. Ogólnie zapomniałem, że mam granaty. Ale zaraz możemy to naprawić już używając ich. E, dobra. Trochę słabo go zaskoczyłem. Ale tak się zamyśliłem jakoś. Dobra, jedzenie już nie zostało. Nie zregenerujemy w ten sposób zdrowia na razie. Dobra, tam biegł jakiś szwab. No i po nich. Dobra, można ruszać dalej. A, zamknięte drzwi. Ciekawe. Co my tu mamy? Kolejne zamknięte drzwi. A, niech to. A, niech to. Dobra, zapiszemy. I szukamy dalej. Dobra, szczerze trochę się zgubiłem.
Dobra, niszczymy wszystkie flagi niemieckie. Nasz, nasz następny cel. Nasz taki osobisty cel. A nie go. Kur... Snajper chyba to był. A nie go. Dobra, szybki save, szybki load. Jedziemy. Dobra, jeszcze raz zniszczymy, zniszczymy tę flagę. Dobra, tym razem trochę się podkradniemy. Ech, trochę oberwaliśmy, ale jakoś żyjemy. Dobra, jest ok, tylko znajdźmy jakąś apteczkę zaraz. Bo nie dożyjemy za, za długo nie pożyjemy z taką ilością życia. Gdzie jest ten bar? A, kto do nas strzelał? Nie no. Trochę na mnie idzie. Ach, nadal mamy dziesięć ammo do tego dobrego karabinu. Trzeba, trzeba kogoś znaleźć z barem. Trochę dziwnie to brzmi, kogoś znaleźć z barem. Zazwyczaj mówi się, kogoś znaleźć za barem. Ale takie literówka. Dobra, ktoś jeszcze? Chyba nie. Burzymy sobie tę lokację. Ech, kolejne zamknięte drzwi. A niech. Dobra, tutaj byśmy się wrócili, jakbyśmy tędy, tamtędy poszli. A właśnie tak myślałem, że on mi jeszcze został tutaj. Dobra, tutaj chyba niepotrzebnie idziemy, bo karabin mu chyba... Sorry. O, sorry, kar. <laughs> Taki odruch wojenny.
Dobra. Przypomnienie, nie zabijać Karla. Czy tak na przyszłość? Po prostu... Dobra, czekaj. Znowu poszłem tam, gdzie nie trzeba. Dobra, użyjmy granatów. Ale idioci podeszli pod same granaty. Pod sam granat. Ale niech idioci. Mają za swoje.
Wait, don't shoot!
Za swoją głupotę. O, chyba jakiś szpieg aliantów.
I have something for
O, pięknie. Dziękuję za obiad. Wpadnę tu po wojnie z gościną.
you. Our greatest fear is that use this silence the stealth submachine gun.
Jak jeszcze będziesz żył oczywiście. O, pięknie, zbrojownia.
It uses the same nine millimeter ammunition as the M P forty.
O, jeden z lepszych karabinów.